No to serdecznie witam Państwa na debacie oksfordzkiej między Stowarzyszeniem Młodzi Demokraci a Federacją Młodych Socjaldemokratów. Tak tytułem wstępu chciałbym podziękować za możliwość poprowadzenia tej debaty, jako że mój start w wyborach parlamentarnych okazał się jednak klapą, a tutaj będą się Państwo do mnie zwracać, panie marszałku, więc jakieś to jednak pocieszenie. Może przedstawię tak pokrótce zasady, jakie na tej debacie będą obowiązywać. Otóż mamy dwie strony, jak już przedstawiłem, Stowarzyszenie Młodzi Demokraci i Federację Młodych Socjaldemokratów. Obie te strony będą występować, będą mówić na jeden temat. Dzisiaj tym tematem jest Euro 2012. Tezą tego tematu, z którą będą się uczestnicy zgadzać bądź nie zgadzać, jest Euro 2012 jako sukces Polski. Jako strona pro wystąpi Stowarzyszenie Młodzi Demokraci, jako kontra Federacja Młodych Socjaldemokratów.
Witam gorąco publiczność, jak i również moich oponentów i chciałbym przedstawić dzisiaj argument kontra przedstawiony mi przed chwilą przez mojego kolegę, czyli jednak, że Euro 2012 nie przyniesie nam wymiernych korzyści, zarówno pod względem organizacyjnym, zarówno promocyjnym naszego kraju, jak i również ze względach gospodarczych również nie wyjdziemy na tym dobrze.
Czy to jest wydarzenie sportowe, czy jakiekolwiek inne, nie możemy rozpatrywać w charakterze dwutygodniowego piekła, które zostanie zgotowane mieszkańcom miasta goszczącego dane wydarzenie. Tak samo wszystkie rzeczy, które zostaną zbudowane, czy to będzie stadion, czy to będzie nowa linia tramwajowa, nowa droga, będą służyć mieszkańcom tych miast przez wiele, wiele lat.
Ale euro można w tym momencie traktować tylko jako porażkę organizacyjną nie naszego narodu, który był zadowolony z tego, że będziemy gospodarzami tego turnieju. Ja sam pamiętam, bo byłem wtedy w trzeciej klasie liceum, jak wybiegłem z klasy, ciesząc się, że to my będziemy gospodarzami tego wspaniałego turnieju. Jednak dzisiaj patrzę na Portugalię, o której mówiliśmy, tak, wiem, budowali inaczej stadiony. Dzisiaj Portugalia ma wielki problem z tym, co zrobić nie tylko ze stadionami, ale z tym, co zrobić z miejscami noclegowymi, co zrobić z za dużą ilością zatrudnionych policjantów i przygotowanymi szpitalami. To nie chodzi tylko o stadion. Stadion jest tylko na chwilę, jest tylko na euro, ale później zostaje cała zbudowana infrastruktura i nie można z nią przesadzić, bo za tą infrastrukturę płacą podatnicy.
Pierwszy mówca ze strony opozycji powiedział, że Polska nie ma nic z Euro 2012, że Polska nie odniesie żadnej gospodarczej korzyści z Euro 2012. No, przepraszam bardzo, ale z taką bzdurą to dawno się nie spotkałem. Dlatego, że jeśli spojrzymy do jedynego tak naprawdę profesjonalnie przygotowanego raportu, nie takiego, jakim ty mówiłeś, czyli jakiś tam gdzieś tam w jakiejś gazecie nie wiadomo kto, Profesjonalnie przygotowany raport Polska Droga do Euro 2012 prognozuje, że wzrost PKB w latach 2008, czyli przed imprezą i po imprezie, czyli do 2020 roku, będzie wynosił 2,1%. Czyli oznacza to 28 miliardów, dziękuję, nie odrzucam pytania, naprawdę. Ty już miałeś swój czas.
Nie, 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 na razie jeszcze nie można, przepraszam, jest dopiero pierwsza minuta. Proszę jeszcze nie zadawać.
Czyli oznacza to dodatkowe 28 miliardów złotych dla polskiej gospodarki.